Naszym gościem dzisiaj jest pani Maria Czubaszek. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani Mario, chciałbyśmy zacząć od ankiety, bo nasi widzowie na pewno znają panią z nazwiska i imienia, natomiast nie wszyscy wiedzą, jak pani wygląda.
Na szczęście tak. No i nie mają czego żałować, ale trudno.
Kim pani jest z zawodu?
Więc właśnie, tak oficjalnie to dziennikarka, bo studiowałam dziennikarstwo, mówię, nie skończyłam, bo 4 lata tylko studiowałam Wydział Dziennikarski, od razu zaczęłam pracować w radiu. Natomiast w tej chwili, to się tak mówi brzydko, że uprawiam, ja niczego nie uprawiam, natomiast piszę, ja mówię, takie krótkie formy, tak zwane głupoty, tak bym to nazwała. Strasznie nie lubię, kiedy się mówi o mnie na przykład satyryk, a nawet satyryczka. Też mi to nie, bo ja w zasadzie satyrą się nie zajmuję.
Głupoty, tak?
Dlaczego pani powiedziała, że właśnie głupoty?
Głupoty.
A gdzie pani te głupoty wypisuje?
Ja głupoty głównie wypisuję dla aktorów, bo uważam, że jak ja jestem głupia, to niech inni potem to przekazują dalej, więc ja <laughs> najczęściej piszę teksty dla aktorów i najbardziej to lubię. Mam też swoich ulubionych aktorów, dla nich głównie piszę i w większości to jest do radia. Kiedyś pracowałam w programie trzecim bardzo długo. I tak długo, że panie nie wierzą, że można tak długo żyć. A ja tak długo pracowałam w programie trzecim i tam właśnie pisałam słuchowiska i takie tekściki krótsze. Najbardziej lubię właśnie krótkie. Tak ja mówiłam, to dialożki z mięsem, to były takie serwus, jestem nerwus i dzień dobry, jestem z kobry. I zawsze dla swoich aktorów, tam była pani Irena Kwiatkowska, Basia Wrzesińska, Wojtek Pokora, Krzysio Kowalewski, Bogdan Łazuka, Iga Cembrzyńska. No nic, w każdym razie na ogół stali aktorzy są moi i czasem do telewizji, co również lubię. Natomiast po prostu życie mnie zmusza do tego, żeby również pisać do prasy. Mówię zmusza, bo nie lubię pisać bardzo, ponieważ nie, płacą jeszcze gorzej, ale płacą mimo wszystko, więc ponieważ w radiu mało płacą, więc trzeba, żeby to się zebrało wszystko, żeby jakąś sumę uzyskać.
To znaczy, że lepiej płacą w prasie?
A nie lubię dlatego pisać do prasy, bo tam trzeba takie okrągłe zdanka, trzeba bardzo poprawnie. Ja lubię język mówiony, to znaczy tak, jak sobie na przykład w tej chwili rozmawiamy i uważam, że to jest naturalne, bo ludzie tak rozmawiają. Natomiast kiedy tak siadam i wiem, że potem ktoś to weźmie kartkę, jeśli w ogóle będzie czytał, no ale i takie musi to być, kropeczka, przecinek, a jeszcze czasem błędy robię ortograficzne, co wstyd, a w radiu tego nie widać. Poza tym ja zawsze mówię, i to nie jest z mojej strony kokieteria, że jeśli to, co piszę, czasem śmieszy kogoś, to tylko jest 50% mojej zasługi, natomiast 50% właśnie aktorów, wykonania.
I dlatego, czyli można powiedzieć, że się podpieram aktorami. Natomiast kiedy piszę do prasy, no to niestety zostaję sama, sama, sama sobie sterem, żeglarzem, piórkiem i węglem. I dlatego tego nie lubię.
I o czym pisuje pani do prasy?
Więc ja lubię pisać, dlatego mówię głupoty, bo i tak jak powiedziałam, nie przepadam za satyrą. Satyrę polityczną owszem lubię, jeżeli jest dobra, ale raczej wolę być odbiorcą niż twórcą. Natomiast piszę, raczej jest to humor abstrakcyjny, to znaczy ja kiedyś właśnie pisałam taki cykl słuchowisk, co się nazywało Na Wyspach Hula Gula, wymyśliłam takie wyspy, tam się różne dziwne rzeczy działy, wymyślałam jakieś dziwne postacie, były takie stałe, była ciocia, to była Irena Kwiatkowska, Kazio, Wojciech Pokora i między nimi jakieś dziwne sprawy się działy, a satyra to owszem obyczajowa mnie interesuje, to znaczy zawsze mnie interesowało stosunek, znaczy nie tyle stosunki, co w każdym razie układy męsko-damskie, tak bym powiedziała. Zawsze jestem zresztą po stronie mężczyzn wtedy, bo uważam, że kobiety, no bardziej im po prostu miłość odbiera rozum i że głupsze są niestety. I zawsze w ogóle wolę pisać teksty dla mężczyzn. I dlatego może właśnie te moje kochane aktorki to jest Irena Kwiatkowska i Basia Wrzesińska, bo tak jak one cudownie udają idiotki, a uważam, że trzeba być bardzo inteligentną, żeby udać idiotkę. No bo prawdziwa idiotka niestety nie musi udawać i to wtedy może być denerwujące. Natomiast te panie, o których mówię, świetnie udają idiotki i właśnie no troszkę to ośmieszam, czyli jest to tego typu satyra. No, kiedyś musiałam, bo był taki okres, że w zasadzie jeżeli się nie pisało satyry politycznej, to w moim zawodzie prawie się nie istniało, bo było takie zapotrzebowanie i tak dalej. No więc wtedy też próbowałam. Różnie mi to wychodziło z różnym efektem i nigdy jakoś tego nie pokochałam specjalnie. Natomiast jest to w tej chwili, właściwie zawsze była chyba jakaś łatwizna, bo sporo czytam prasy i oglądam wiadomości w telewizji, w ogóle takie materiały informacyjne. Jak się posłucha tych naszych polityków i czy transmisji Sejmu, to nawet właściwie niewiele trzeba wnosić do tego.
To jest o czym pisać.
Po prostu mówię, to wtedy idę na gotowe, o tak bym powiedziała. Że wystarczy tylko to zestawić, czy wyrwać z kontekstu i już jest śmiesznie.
Nagrać sobie na wideo, spisać tekst.
Tak, tak. I to jest w zasadzie jest. No więc ja jestem, powiedziałam, bardziej ambitna i wolę jednak, i wolę tak.
I do ZAiKS-u trzeba od razu.
Więc wolę wymyślać jakieś rzeczy. I tak jak mówię, poważnie, nawet już w tej chwili kabarety, bo czasem zdarza mi się być już w jury takich kabaretów studenckich, I cieszę się, bo właśnie tam na ogół publiczność jest bardzo młoda i widzę też już pewne znużenie satyrą polityczną, że chętniej w tej chwili jest odbierany jakiś taki humor właśnie troszkę, czy to seriale, no teraz jest i telewizja, wiadomo, że jest dużo materiałów, z czego się można pośmiać, no jest prasa kobieca, nasza ukochana prasa kobieca, też są tematy tak bardzo bogate, tak, to jest po prostu tak.
To może o prasie kobiecej za chwilę. Teraz puścimy muzykę, poprosimy z jakimiś osobistościami politycznymi. Jakie podejście ma pani do prasy kobiecej?
No, podejście, podchodzę blisko, tak bym powiedziała. Podchodzę blisko, bo czytam, ale na szczęście już wzrok nie ten, więc nie tak blisko, bo rękę muszę wyciągać, żeby to przeczytać. Ale mówiąc zupełnie, tak, ale mówiąc zupełnie poważnie, czytam, bo sporo o tym piszę.
A musi pani zagłębić.
Ponieważ na szczęście ja nie piszę do prasy kobiecej, to od razu muszę powiedzieć, no czym się trzeba pochwalić, więc nie, ja nie pisuję do prasy kobiecej, dlatego że uważam, że jest tego tak dużo i poza tym ja jednak mówiłam chyba o tym, że kobiety tak traktuję z pewnym przymrużeniem oka. No dzięki temu siebie lubię, że jakoś tak patrzę na siebie z przymrużeniem oka, ale mówiąc zupełnie poważnie, czytam, ponieważ o tym piszę i wydaje mi się, że jest to prasa, która no oczywiście powinna relaksować, ale może nie akurat aż w ten sposób i problemy, o których tam się pisze, ja to bym nazwała, to jest taka, teraz już chyba magla nie ma, nie wiem, bo ja akurat jeśli idzie o takie domowe czynności, to nie jestem najmocniejsza, więc też i nigdy nie chodziłam do magla, ale wiem, że kiedyś było coś takiego i to się mówiło, że to plotki z magla. A to w tej chwili jest taka magia magla i mnie się wydaje, że inaczej to się nazywa, to piękne, kolorowe są okładki i zdjęcia pięknych dziewczyn, ale że jest to taka magia magla. I zastanawiałam się, czy kobietom jest to rzeczywiście potrzebne, bo wiem, że ta prasa jest czytana. Jest czytana, bo jeżeli jest tyle tych tytułów, i podobno to czytałam takie zestawienia, że jednak głównie prasę czytają kobiety i oczywiście głównie prasę kobiecą.
Pojawiają się ciągle nowe tytuły.
Oczywiście jest parę takich tytułów bardziej ambitnych, nawet mają w podtytule na przykład dla kobiet myślących, <laughs> dla kobiet, które wiedzą, czego chcą. No takie są tytuły i fakt, że te pisma są zdecydowanie lepsze, ale wydaje mi się, że większość tych pism jest na poziomie takim średnim.
I kiedy zaczęłam je czytać, to pomyślałam, że chyba wciąż jeszcze w Polsce, kiedy właśnie taka przeciętna pani, ja nie mówię o kobietach jakichś właśnie, nie chodzi mi o to, że nie mówię o kobietach myślących, tylko mówię o przeciętnej kobiecie, która ma wiele jeszcze problemów na co dzień, to że jej nie będzie interesowało, że na przykład Leonardo DiCaprio w tej chwili jest tam najbardziej pożądanym również przez starsze panie i że seks tryska z niego dosłownie. Czytałam taką wypowiedź właśnie zacytowaną w takim piśmie, że królowa brytyjska tam znowu spadła z konia, nie jak księżniczka Anna, ale że w każdym razie w stajni upadła i znowu sobie złamała nogę. Bo myślę, że ta kobieta akurat może zupę zrobiła zasłoną i może sama w domu oberwała, więc co się będzie przejmowała tym, że tam ktoś tak.
Że któraś spadła z konia.
A okazuje się, że jednak tak. Może to jest dlatego, że panie lubią, że nie tylko im jest czasem nie najprzyjemniej, ale że nawet ci bogaci i te piękne, i ci piękni również miewają swoje problemy. To miło przeczytać, że właśnie <laughs> jednego z nich wynosili, bo nadużył alkoholu, że to nie tylko właśnie w domu, że nawet bez
Czy nie tylko jej męża wynoszą.
zupy zasłonej ktoś może się zachować, powiedzmy, nie jak dżentelmen. Więc i okazuje się, że panie rzeczywiście jakoś się tym pasjonują.
A szczególnie
I może to jest jakaś odskocznia od tej, no jednak dla większości kobiet wydaje mi się, że wciąż niestety dosyć szarego życia, bo wiele się dzieje, wiele się zmieniło, no ale nie dla wszystkich i nie tak może akurat jakbyśmy chciały, żeby to było wszystko tak kolorowo, wesoło. Ja nawet taką piosenkę napisałam, że właśnie ten świat tam jak slajd jakiś, że tu bankiety, piękne dziewczyny. Natomiast to jest jak gdyby jedna część tej prasy kobiecej, a druga jest taka bardziej praktyczna. I ja właściwie jak to czytam, to ja się właściwie sobie dziwię, że ja tak nie walczę z celulitis, tak.
litisem.
Podobno jak się czyta to pismo, to wynika, że właściwie wszystkie kobiety z tym walczą.
Główny problem to jak dostać orgazm, tak?
No, że to jest tak. To jest tak. To poza tym to nawet się nie dostaje, tylko to się ma mieć. Bo to się ma mieć, to się ma mieć, to jest szalenie ważne.
Ma się mieć.
No, poza tym, jak, żeby on się nie znudził w ogóle, żeby któregoś dnia nie wyszedł, tak.
Tak, jak go zatrzymać?
No, a niektóre kobiety to ja myślę, że marzą o tym, żeby on wreszcie wyszedł i nie wrócił.
Jak go zatrzymać? Żeby wyszedł. No.
Natomiast to jest zawsze pod tym kątem. I czytam na przykład w jednym piśmie było tak, że na przykład bardzo dobrze sadzić mu jak rano wychodzi do pracy, to nie żeby kanapkę tam z salcesonem, tylko taki liścik. Kocham cię. I ja już widzę, jak on tam w pracy, czy sobie wyskoczy na piwko i wyjmuje, szuka pieniędzy, a tu jak się wzruszy, że jest napisane kocham cię, że to podobno.
Tego nie czytałam.
No, dalej,
Przeoczyłam ten
Nie, ta poza tym.
czytałam na przykład, co mnie zupełnie poraziło.
artykuł.
Ja akurat Specjalnie nie zajmuję się gotowaniem i u nas w domu nie ma takich obiadów wspólnych i tak dalej, a ja na przykład przeczytałam, że nawet niech to będzie kapuśniaczek czy przysłowiowa grochówka, ale jeżeli będą świece dwie i będzie kwiatuszek, to od razu atmosfera się zrobi.
Świece i grochówka, dobre.
No i tak, i właśnie, o, to a propos właśnie poduszeczką rzucić w siebie. Ja nie wiem, ale po prostu ja sobie nie wyobrażam, bo owszem, że czasem w siebie czymś rzucają, to ja wiem, domyślam się, co widać czasem po niektórych paniach, ale nawet i pan, aha, bo właśnie w jednym z pism przeczytałam, że coraz częściej panowie są bici przez, bo panie zaczynają chodzić na siłownię, panie zaczynają chodzić na siłownię, no poza tym właśnie nie mają tego, o czym już mówiłyśmy, że powinny mieć i chcą mieć, prawda?
Rzucać poduszeczkami ciężkimi. No bo walczą z celulitisem.
Nie mają, się zdenerwuje i wtedy rzeczywiście czym rzucają. Ale czy to akurat poduszeczkami? Na ogół chyba są to twardsze przedmioty. Więc dosyć, wprawdzie to nie są pisma satyryczne, to znaczy nie mają rozśmieszać chyba. Ale mnie jednak śmieszą. No może nie to mnie śmieszy, co powinno, ale w każdym razie właśnie jak sobie wyobrażam taką parę zmęczonych takich ludzi nad tym kapuśniaczkiem i te dwie świece, no jak światło wyłączą, i też ostatnio zapaliłam, bo mi prąd wyłączyli, ale żeby tak dla nastroju, to jakoś nie wierzę, czy ten nastrój się bardzo poprawi. No ale powtarzam, że okazuje się, że te pisma są potrzebne, bo na pewno są czytane, bo gdyby nie było czytane, ja pracowałam w takim piśmie, które właśnie nie było czytane, był taki tygodnik satyryczny Szpilki. Ja niestety trafiłam tam już w momencie, kiedy przeminęły jego lata świetności, więc trafiłam już w gorszym okresie, to prawda. I w momencie, kiedy pismo się nie sprzedawało, no to splajtowało. Czyli jeżeli te pisma nie plajtują i sobie świetnie dają radę, to najlepszy dowód, że jednak są czytane. A jeżeli jest popyt, to powinna być podaż.
Pani Mario, dziękujemy bardzo. Chciałbyśmy Panią zaprosić na jutro, bo tematu jeszcze nie wyczerpałyśmy.
Ja też dziękuję.
Jeżeli Pani będzie miała czas, to zapraszamy.
No, może jakieś tak pismo jeszcze przez noc przeczytam jakieś kobiety. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.